Cześć, jestem Maria Skłodowska-Curie. Urodziłam się w Warszawie w 1867 roku, kiedy nasza Polska była pod zaborami. Od zawsze miałam pasję do nauki, ale aby się uczyć, musiałam uczęszczać do tajnego nauczania. Kiedy miałam szansę, wyjechałam do Paryża, gdzie studiowałam na Sorbonie. To tam spotkałam Pierre'a Curie, który stał się nie tylko moim mężem, ale również partnerem w badaniach naukowych. Wspólnie zaczęliśmy badać zjawisko promieniotwórczości, co doprowadziło do odkrycia dwóch nowych pierwiastków, polonu i radu. Za to osiągnięcie otrzymałam Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki, stając się pierwszą kobietą uhonorowaną tym prestiżowym wyróżnieniem. Ale to nie koniec mojej historii. Kontynuując badania, zdobyłam drugiego Nobla, tym razem w dziedzinie chemii, za moje wkłady w zrozumienie promieniotwórczości. Jestem jedyną osobą, która zdobyła Nagrodę Nobla w dwóch różnych dziedzinach nauki. Byłam również pierwszą kobietą, która wykładała na Sorbonie i jedną z pierwszych kobiet, które pracowały w laboratoriach naukowych. W moim życiu nie brakowało wyzwań, ale wierzyłam, że nauka jest ważna i warto w nią inwestować. Dla mnie nauka była pasją, a odkrycia to cel życia. Chciałam zrozumieć świat i przyczynić się do postępu w nauce. Mam nadzieję, że moja historia będzie inspiracją dla innych, szczególnie dla kobiet, aby nie bały się dążyć do swoich marzeń i realizować swoją pasję w nauce. Dziękuję.